Cztery godziny do startu Mistrzostw Świata. Dla Ciebie rutyna czy standardowy rozkład dnia?
Generalnie startowałem już w wielu imprezach mistrzowskich. Wiem, z czym to się je, że tak powiem. Na pewno jest to dosyć specyficzny wyścig, bo no nie startuje jakby pełna stawka, bo jest pięćdziesięciu zawodników, każdy ma, kraj ma ograniczoną liczbę zawodników. No ale zobaczymy, jak tam pójdzie dzisiaj.
Jakie emocje towarzyszą Tobie na starcie Mistrzostw Świata, kiedy, tak jak mówisz, no to są już Twoje, nie wiem, naste chyba co najmniej mistrzostwa?
Czy emocje są podobne jak na każdych zawodach, tak? Na pewno jest minimalnie większy stres, bo to są Mistrzostwa Świata, tak? Więc, ale myślę, że dopiero przed samym startem jakoś to napięcie trochę wzrośnie.
Dobra, za godzinę widzimy się na treningu.
Do zobaczenia.
Kolejne próbne okrążenia na treningu. Jest sens jeździć w tej rundzie w czwartek, w piątek, w sobotę, w niedzielę, czy wystarczy w dzień startu?
Generalnie moim zdaniem w sumie najważniejszy jest przejazd przed samym wyścigiem. Dzień wcześniej trasa jest całkiem inna. Dzisiaj zrobiłem dwa okrążenia. Na pierwszym było całkiem inaczej niż na drugim, więc trasa się zmienia z minuty na minutę.
To jest kwestia tego, że to jest coraz więcej słońca, coraz cieplej i błoto rozmarza po nocy.
Tak, no tu akurat zależy od słońca, bo było przymrożone, ale na innych wyścigach pada deszcz, też trasa się zmienia. Lub w drugą stronę, więc no wszystko zależy od warunków pogodowych.
Czy dzisiaj najbardziej błotne opony, szytki?
Takie pośrednie myślę, bo nie ma aż tyle błota, co było w piątek na trasie, więc z rundy na rundę będzie go coraz więcej, ale też nie ma co sobie dokładać obciążenia dodatkowego.
Niecałe dwie godziny do startu. Masz już sobie jakby jakąś taką myśl, co byś dzisiaj chciał osiągnąć? Chciałby, jak, jaki wynik celujesz?
Jakiś plan mam w głowie, ale zobaczymy, co się uda zrobić. No tak jak było w poprzednich kategoriach, wszystko zależy od tego, jak to się rozegra po starcie, czy nie będzie żadnej kraksy, czy uda się gdzieś tam do przodu przebić, ale no fajnie by było, jakbym skończył w dwudziestce, to byłby super wynik, a, a co dalej, no to zobaczymy.
A kto zostanie mistrzem świata?
Ja bym stawiał dzisiaj na Van Aerta.
Zobaczymy za niedługo, dzięki.
Dzięki.
<laughs> Żarło, żarło i dzisiaj nie zeżarło.
No, pożarło przerzutkę do końca, że tak powiem. Eee,
To twój pierwszy D N F w tym sezonie?
e, chyba w sumie nawet nie pamiętam. W tym sezonie chyba tak, bo w tamtym roku raz się wycofałem w Loenhout i w tym roku to będzie pierwszy.
Niefartowo na Mistrzostwach Świata.
No można powiedzieć, że cała kadra niefartowa poza Tosią Białek, a tak to w sumie każdy chyba coś miał jakieś przygody na tym wyjeździe.
Ale wróćmy do tych pierwszych czterech okrążeń. Świetnie ci się jechało, dwudzieste trzecie, czwarte miejsce i tak równo w grupie chyba.
Tak, w sumie od startu udało mi się ominąć wszystkie kraksy, co zakręt praktycznie jak ktoś leżał, można powiedzieć, że jak w cyrku dzisiaj było. Warunki były strasznie dziwne, bo miejscami było zmrożone w cieniu, a w innych miejscach było błota tyle, że nie dało się w ogóle jechać. A jeszcze w innym miejscu było tak ślisko, że obracało cię dookoła swojej osi. <laughs> Więc pierwsze dwie rundy były takie, kto pierwszy, ten lepszy, że tak powiem, za zakrętem.
Masz sobie dużo złości w związku z tym defektem?
No tak, no bo myślę, że byłem w stanie spokojnie na pewno w dwudziestej piątce skończyć, a jechało sześciu zawodników przede mną, taka duża grupa, więc miałem już ich w połowie asfaltu. A no urwałem przódkę zaraz za boksem praktycznie na takim stromym podjeździe i no, do boksu biegłem no, dosyć długo.
Koniec sezonu?
<clears throat> No koniec sezonu, nie ma sensu już więcej e, się ścigać jak dla mnie. E, spokojny odpoczynek, a później przygotowania latem do następnego sezonu.
Następny sezon, a trochę żartowaliśmy sobie na kwaterze razem z Ksawierem Garnkiem, że jak ogarniecie rowery górskie, to może pojawicie się na Jeleniej Górze na Mistrzostwach Polski.
<laughs> No zobaczymy, kto mnie namówi. Na razie to mi się nie chce.
Viva de Cyclocross!